Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w zerowej lekcji kursu poświęconego językowi programowania C plus plus. Więc weźmy się od razu do roboty i ściągnijmy wszystkie potrzebne narzędzia. Czyli w naszym wypadku będzie to środowisko programistyczne dev C plus plus, już wiekowe dosyć, no ale radzi sobie całkiem nieźle. Dobrze, więc ściągnijmy tutaj ze strony instalki kropka p l. Pobierz, guzik ładny, wszystko widać. Co trzeba zrobić? Czekamy sobie, nie będziemy nic klikać. Dobra, chcę ściągnąć. Jak widzicie, zajmuje tylko osiem i dziewięć megabajtów, czyli szybko się ściągnie. Też nie musicie wy dużo ściągać, a ma wszystko to, czego potrzebujemy. Dobra, ściągnęło się. Całkiem szybko nawet. Uruchom. Mhm. Welcome to dev C plus plus install program. Please do not install this version of dev C plus plus over an existing installation. No dobra. Ok. Język polski właśnie ma interfejs po polsku, czyli też jakieś ułatwienie dla początkujących. Ok, zgadzam się. Wszystko zainstalujemy na dysku C, w folderze kurs C plus plus. Ok, instaluj. Super. Nie przewidziałem tego w ogóle, jeszcze tutaj zrobiłem błąd jakiś. Dobra, instaluj. Szybko idzie. Dobrze, uruchomimy program. Dobra. Yy, więc pierwsza rzecz, którą zrobimy, będzie mm, sobie yy, skonfigurowanie edytora tekstu, żeby ładnie to wyglądało. Więc szybki wybór stylu, Twilight, yy, ładne kontrastowe kolory, wszystko będzie widać. Tutaj zrobimy nowy plik źródłowy i widzicie, wszystko ładnie widać. I, i to tyle, już mamy wszystko potrzebne, wszystkie potrzebne narzędzia. Zapraszam więc do subskrybowania i czekania na kolejny odcinek, w którym to wgłębimy się w ten język programowania.